Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Dzisiaj zostałem poproszony przez jedną z telewizji o tak zwaną setkę. To jest taka krótka wypowiedź, to znaczy człowiek pytany przez dziennikarza może mówić nawet 5-10 minut, a i tak zostanie wyciętych 10-15 sekund. Więc przy tego typu wypowiedziach czy dialogach trzeba trochę zważać uwagę na to, co się chce przez 15 sekund powiedzieć. I tych 15 czy 20 sekund można podzielić na kilka grup, 3, 4. I to już zależy od dziennikarza, którą grupę wybierze, która mu najbardziej odpowiada. Czasami rzeczywiście można to zrobić mądrze, merytorycznie, a czasami jak się chce, to i tak można zmanipulować i wyciąć niekoniecznie to, co mówca czy rozmówca chciał powiedzieć. Byłem zapytany o etyczny wymiar tabletki dzień po. Ja do końca nie jestem specjalistą w teologii moralnej, bo wiemy, że teologia dzieli się na wiele dziedzin. Jest biblistyka, teologia biblijna, tak jak wspomniałem, moralna, fundamentalna, jest eklezjologia mówiąca o Kościele. No nie można być specjalistą we wszystkim, ale człowiek ma rozeznanie mniej więcej w każdej dziedzinie. I muszę powiedzieć, że to, co próbowałem przez 15 sekund w kilku grupach powiedzieć, to nie oddaje tego, dlaczego stanowisko Kościoła jest takie, a nie inne. I w związku z tym przyszła mi taka refleksja. No niestety mamy takie czasy, że wszystko odbieramy memicznie, to znaczy mem, który jest zbiorem kilku obrazków, ewentualnie jakimś jednym zdjęciem, taki dosyć ciekawy, może ironiczny komentarz, jedno zdanie i to idzie w świat. Ewentualnie jakiś sarkazm, ironia i to jest takie nośne. I w związku z tym myślę, że stanowisko Kościoła w wielu dziedzinach może być bardzo, bardzo nieczytelne, niezrozumiałe, dlatego że żeby zrozumieć to, dlaczego Kościół mówi o pewnych rzeczach, to należy poświęcić temu nie 15 sekund, ale przynajmniej 5-10 minut, ponieważ świat jest złożony. Mimo że wiele elementów jest prostych, to jednak przez to, że jest grzech pierworodny w tym świecie i my ciągle działamy w tej upadłej naturze, to wiele rzeczy komplikujemy. I Kościół pewne rzeczy musi naświetlać, słuchając Pana Jezusa. I żeby człowiek zrozumiał stanowisko Kościoła, który naprowadza na wolę Bożą, no to musi poświęcić więcej niż 15 sekund i więcej niż zerknięcie na mema. Nie wiem, czy mówię w sposób zrozumiały. I w związku z tym mam pewien dylemat, pewien smutek się we mnie zrodził, bo jak się wyłączyła kamera telewizyjna, to nawet w kolejnych 20 sekundach pani redaktor powiedziałem, rzeczywiście, żeby zrozumieć stanowisko Kościoła, choćby w sprawie tego, dlaczego się sprzeciwia tabletce dzień po. Bo przecież my uważamy, że od momentu Jak powstaje życie w kobiecie, kiedy komórka została już zjednoczona z plemnikiem, tak? Komórka jajowa, mówię skrótowo, to już jest moment poczęcia, a naukowcy ciągle się spierają. Dla niektórych poczęcie następuje dopiero po 12-14 dniu od momentu, kiedy życie powstaje. I już tutaj jest punkt sporny, gdzie należy rzeczywiście bić się na argumenty i mówić, słuchajcie, dla nas to jest człowieczek, dla nas to jest już małe dzieciątko, jego pierwsze sekundy życia, ponieważ powstało życie, powstało nowe życie. No ale teraz ktoś, kto słucha tylko Kościoła i słyszy w mediach, że nie, Kościół się znowu sprzeciwia, no nie rozumie punktu wyjścia, z którego powstała taka, a nie inna teoria. Oczywiście, że tutaj jest wiele innych elementów dotyczących ludzkiej seksualności, erotyzmu. W ogóle cała ta przestrzeń, proszę zobaczyć, została zagospodarowana przez szatana. Pan Bóg, który stworzył seksualność, Pan Bóg, który stworzył erotyzm, w zasadzie jest w tej dziedzinie niesłuchany. Jakoś nie poradziliśmy sobie również jako katolicy, jako chrześcijanie, jako Kościół w tym, żeby pokazać ludziom, że seksualność nie polega tylko na szóstym przykazaniu, nie cudzołóż, na unikaniu antykoncepcji, na tym, żeby nie było aborcji, ale do tego zostało sprowadzone, a my ciągle musimy się o te rzeczy bić, ponieważ one są bardzo fundamentalne dla tej cywilizacji. To znaczy my musimy bronić ludzkiego życia, musimy być przeciwko antykoncepcji i w zasadzie ciągle jesteśmy sprowadzani w tym temacie do rogu, jakby to odbywała się walka na ringu i przez to my nie mamy jakby mocy mówienia o tym, że ta dziedzina erotyczna jest fantastyczna i fenomenalna. Co prawda niektórzy autorzy książek o seksualności katolickiej próbowali w pewien sposób uratować tę przestrzeń, ale mimo wszystko nadal nie umiemy memem czy 15-sekundową setką przekazać ludziom, że warto w tej dziedzinie słuchać Pana Boga. I mówię o tym dlatego, żebyśmy się modlili i jednocześnie pracowali nad tym, żeby nam się udało powiedzieć dzisiejszemu człowiekowi, że przykazania, co prawda nie są lekkie, ale są dla człowieka, a cała seksualność jest darem Bożym. Ja kiedyś się zastanawiałem, teraz już mówię jako teolog, kiedyś się zastanawiałem, dlaczego akurat tę dziedzinę mocno diabeł sobie przywłaszczył. I jedną z odpowiedzi takich teologicznych jest rzecz następująca. Oto człowiek otrzymał dar współtworzenia świata, ponieważ jak Pan Bóg stworzył Adama, Ewę, to dał im możliwość stwarzania innych ludzi, współstwarzania. Przez akt seksualny rodzi się człowiek. Człowiek jest płodny, a diabeł, który jest aniołem, aniołem upadłym, nie ma tej możliwości rozrodczej. I dlatego poniekąd diabeł się wpieklił na Pana Boga, że ten wymyślił człowieka i dał człowiekowi możliwość rozmnażania się. Pierwsze przykazanie w Piśmie Świętym, pierwsze chronologicznie, to jest właśnie rozmnażajcie się i czyńcie ziemię poddaną, to znaczy współżyjcie seksualnie. Niech powstają nowe dzieciątka, niech powstaje ziemia. Twórzcie tę historię świata. Jesteśmy współstworzycielami dzieci Bożych, poniekąd chciał powiedzieć Pan Bóg. Dlatego szatan nienawidzi tej dziedziny i robi wszystko, żeby ją odebrać Panu Bogu i robi wszystko, żeby ją ośmieszyć wtedy, kiedy o tej dziedzinie mówią dzieci Boże. Oczywiście my, księża, daliśmy poniekąd dodatkowy argument w ostatnich dekadach ludziom, którzy nie chcą słuchać nauki katolickiej o seksualności przez różne grzechy i zboczenia. No ale one oczywiście wszędzie są. Natomiast my powinniśmy być jednak wyraźniejszym znakiem sprzeciwu i poniekąd też oddaliśmy tę oręż. A nagrywam ten filmik między innymi po to, żeby się modlić o to, żeby się to zmieniło, żebyśmy na nowo umieli zachwycić ludzi seksualnością w tym wymiarze Bożym. W jednym z wcześniejszych filmików, ale to już było jakiś czas temu, wspominałem o tym, że w pierwotnym chrześcijaństwie chrześcijanie byli tymi, którzy patrzyli na ludzki erotyzm z oczyszczoną myślą. Mimo że ten świat, w którym oni żyli, był bardzo erotycznie niepoukładany, trochę jak dzisiaj, a jednak oni trzymali się tej moralności i ostatecznie to wypłynęło na wierzch, bo ludzie tak się zagubili w seksualności, że w pewnym momencie zerknęli na to, jak żyją chrześcijanie i zapragnęli takiego życia, bo człowiek sobie dzisiaj nie zdaje sprawy z tego, że jak seksualność ma ułożoną, to wiele innych dziedzin się układa. No ale nie jesteśmy póki co przekonywującymi, tymi, którzy mówią w sposób przekonywujący. Nie jesteśmy takimi dla tego świata i oby się to zmieniło. To wymaga również pewnego wysiłku duchowego z naszej strony, takiej apologetyki, czyli obrony naszej wiary, obrony naszych Tego, że, przepraszam się tak mieszam, tego, żebyśmy umieli uzasadnić nasze stanowisko i że ono nie jest wynikiem tego, że my ciągle musimy być przeciwko ludziom i chcemy rzeczywiście was odciąć od przyjemności także seksualnej, ale nasze teorie są wynikiem takiej głębszej, merytorycznej miłości, która idzie w parze zawsze z odpowiedzialnością. Niech was Pan Bóg błogosławi, Ojciec i Syn, i Duch Święty.